Dziś wspominamy bardzo wielką, wspaniałą postać świętego Onufrego Wielkiego. Otóż święty Onufry jest ważną postacią w Kościele katolickim i w Cerkwi prawosławnej. Był pustelnikiem. Według apokryfów był synem perskiego władcy, a miejscem jego zamieszkania i miejscem jego pustelni był Egipt, pustynia Tebaicka w Egipcie. Jest bardzo wiele legend, które opowiadają o jego życiu w samotności, skromności, oddaniu Bogu. I w zasadzie można powiedzieć, że nawet nie są to legendy, to są po prostu takie podania, gdzie ludzie w swojej pamięci przechowywali właśnie wydarzenia z życia Onufrego. Można powiedzieć, że święty Onufry, tak jak my, on też żył w ciekawych czasach, ponieważ chrześcijanie od samego początku byli prześladowani i trzeba też powiedzieć, że śmierć męczeńska pierwszych wyznawców była zupełnie inaczej postrzegana niż dzisiaj mamy to w zwyczaju, czy w pewnego rodzaju inną wrażliwość. Bo w męczeństwie nie tyle dostrzegano ideę obrony wiary, co naśladowanie samego Chrystusa, naśladowanie Go w męce i śmierci. Męczeństwo tak naprawdę było bardzo cenne w oczach chrześcijan i wręcz bardzo upragnione, bo ludzie chcieli naśladować Chrystusa całościowo, całym sercem, całym swoim życiem. Ale po uzyskaniu wolności przez Kościół w IV wieku, czyli w 313 roku, po edykcie mediolańskim, to męczeństwo krwi, tak zwane czerwone, przestaje być czymś rzeczywistym. Kościół został zaakceptowany w świecie rzymskim, prześladowania ustają i to męczeństwo czerwone zostaje zastąpione białym. Rodzi się ruch monastyczny. Ogromne ilości chrześcijan wychodzą na pustynię, w miejsca odosobnienia, tak żeby naśladować Chrystusa i zbliżać się do chrześcijańskiego ideału. Pojawiają się właśnie pustelnicy naśladujący ideał świętego Jana Chrzciciela. Nazywano ich eremitami, od greckiego samotny, opuszczony, albo też anachoretami, od greckiego wycofać się, uciec. Żyli w Egipcie, Azji Mniejszej, Syrii. Utrzymywali się z jałmużny, pracy ręcznej, ale niektórzy z nich stawali się bardzo słynni z pobożności czy mądrości. Wokół nich zaczynali gromadzić się uczniowie. Święty Onufry żył 60 lat na pustyni. Całkowicie na pustyni. Jego ubranie się rozpadło. Niech Pan Bóg Tobie błogosławi i w Twojej drodze do świętości oraz Twoim bliskim.